Cześć, jestem Ksenia.
Cześć, jestem Jarek.
Cześć, jestem Weronika. Zanim zapisałam się na ścieżkę wzrostu, do kościoła już uczęszczałam kilka miesięcy, jednak chciałam czegoś więcej. Chciałam też zostać częścią wspólnoty, chciałam zbliżyć się do Boga, i, ale tak naprawdę nie wiedziałam jak, nie wiedziałam, od czego zacząć, <laughs> więc ścieżka wzrostu była e, takim dobrym pierwszym krokiem, e, żeby to osiągnąć.
No, na ścieżkę wzrostu y, skłoniła mnie Alina. Dużo w domu rozmawialiśmy o tej ścieżce wzrostu, co to jest, jak będzie wyglądało. Zadecydowałem, że y, pójdę za Alinką, zapisałem się, no i odbyłem cały kurs ścieżki wzrostu.
Zależało mi, żeby poznać Kościół nie tylko od strony nabożeństw i wydarzeń, które organizuje, ale też poznać dogłębnie jego wizję i historię Kościoła.
Porządek, y, przekaz, w którym prowadzący naprawdę stanęli na wysokości zadania i było to bardzo mądre i przemyślane.
Szczególnie ważne było dla mnie spotkanie, podczas którego poznawaliśmy siebie i swoje obdarowanie.
Myślę, że atmosfera, która tutaj panowała na każdym spotkaniu, bardzo sprzyjała, żeby się otwierać ze swoją historią i też no po prostu było bardzo sympatycznie i każdy był otwarty na to, żeby słuchać innych.
Po ukończeniu ścieżki wzrostu poczułam się częścią tutaj e, kościoła. Wiedziałam, <laughs> znałam już trochę więcej ludzi i też było miło przychodzić w niedzielę i witać się ze znajomymi twarzami i też nie być już takim anonimowym.
Po ukończeniu ścieżki wzrostu oczywiście przyjąłem chrzest wodny. I to było największe wydarzenie.
Pomogło mi to zdecydować, że chcę zostać w tym kościele, bo jego wartości zgadzają się też z tym, co ja gdzieś tam mam w sercu. I mogłam po prostu zdecydować, że chcę być członkiem kościoła i zaangażować się w służbę.
Na pewno poleciłbym każdemu, kto nie przyjął chrztu.
Myślę, że spotkania ścieżki są na tyle uniwersalne, że w zasadzie każdy by wyciągnął coś dla siebie.
Na pewno poleciłbym wszystkim tym, którzy chcą poznać Boga bliżej, a jeszcze nie mają z Nim e, głębokiej relacji.
Myślę, że ścieżkę mogę polecić każdemu, kto chce lepiej poznać wizję Kościoła i zaangażować się w służbę w Kościele.
Poleciłbym tym, którzy chcą poznać sposób działania Ducha Świętego i sposób, w jakim On układa życie.
E, Ścieżkę wzrostu poleciłabym każdemu, który chce zacząć życie z Bogiem, ale tak naprawdę nie wie, od czego zacząć. Ścieżka wzrostu to jest dobry pierwszy krok.